Witam serdecznie Państwa jeszcze raz w dzisiejszym dniu nagrywam odcinek 21 lipca 2025 roku, godzina 21:13. Więc stwierdziłem, że dzisiaj coś tam dla Państwa nagram i serdecznie Państwa zapraszam do oglądania. Pamiętajcie o parafce prawnej, żadnym radcą i doradcą finansowym. Pamiętajcie też o subskrypcji, bo subskrypcja jest też bardzo ważna. A jeżeli mowa też o sprawach finansowych, to też finanse też są potrzebne. Jeżeli coś Państwa by chciał, to serdecznie Państwa zapraszam do wsparcia mnie na Suppi. Tak więc, jeżeli ktoś z Państwa miałby życzenie, to postaw mi kawę, nie mam na suppi.pl, postaw mi kawę lub za 30 zł postaw mi pizzę taką ubogą, albo mnie wesprzyj mój content za to, że dla Państwa nagrywam jakieś filmy, podobają Wam się to czas do czasu, przecież żadne to nie będzie obciążenie dla Państwa, aby po prostu mnie wesprzeć w kwocie też i 50 zł. I serdecznie Państwa do tego też namawiam i też osobiście proszę. Co dzisiaj będziemy mówić, o jakiej akcji, Szanowni Państwo, już Państwu mówię, wchodzimy na mój po prostu YouTube i na YouTube, jakbyście Państwo sobie weszli, to też są ludzie, fajni ludzie, którzy też od siebie też mają różne pytania, różne mają też komentarze i też pan Sylwek, witam panie Sylwku, też poprosił mnie, abym zrobił analizę taką firmy Selwice, coś takiego, Selwice. No więc mówię, po krótkiej naradzie zapytałem tego pana, czy to jest o to chodzi. Selvia, więc tu jest znak, że to jest ta firma. No więc SELVITA jest już na moim ekranie. Szanowni Państwo, szanowni koledzy, szanowne koleżanki, i zobaczymy, co tam w ogóle słychać. Co to w ogóle jest za firma, więc jakbyśmy sobie wbili SELVITA, to taka nazwa związana bardziej no, z lekami, farmacją. No i faktycznie jest to firma, która od jakiegoś czasu zajmuje się w ogóle tymi produktami bardziej terapeutycznymi, tworzy różne opracowania leków i tak dalej. Mają już tam doświadczenie 15 lat, tutaj Kraków, Poznań i w Zabrzu, fajnie. No i co tam dalej? Mają 900 chyba ludzi, profesjonalistów, którzy tam z nimi działają. No zaraz sobie możemy sprawdzić. A więc sprawdzimy, szanowni Państwo, metryczka, już wchodzi ruch, ile mają ludzi, coś pracy, pracownicy 969 do napisania, do założenia w 2007 roku firma powstała. No i dzisiaj mamy taki zysk, no <laughs> kurczę, mamy zysk no na minusie, jeżeli chodzi, za każdą akcję jak kupisz, to jesteś w plecy, za przeproszeniem. No i ta firma, no na chwilę obecną, no wartość jakaś ta firma posiada.
No, od strony fundamentalnej nie będę pisał, jak to wygląda, bo się na tym nie znam, a od strony technicznej, szanowni Państwo, ja sobie tu już rozrysowałem taki rysunek, a więc ta firma no jeszcze nie teraz, jeszcze trochę powinna polecieć w dół. I tu na miesięcznych świeczkach sobie zrobiłem już taką analizę, taką szybką, żeby temu panu miłemu mniej więcej powiedzieć, jak to wygląda, więc ja tu widzę jeszcze widzę spadki, to na razie to jest, jakby tu byłaby pierwsza moja fala, ta słynna, tu jest X, czyli pierwsza FX, tu jest fala numer 2, bym sobie życzył, żeby była i ona jest. Teraz byłaby tu fala 3. Ja bym przypuszczał, że ta fala mogłaby być w tym miejscu, a w czwórka powinna mieć wybicie. Wybicie. Więc czwórka jakby nawet, no tutaj praktycznie ona już tutaj, już szmuglują nas tutaj. No faktycznie to, co narysowałem, to no już jesteśmy na tym ala wybiciu. Nawet się cholerka nie dopatrzałem. No faktycznie w tym miejscu już było wybicie. Czy ta firma ma szansę? No, 30%, no może nawet dojść. Nawet może dojść do 70%. Tak to może to być i w tym miejscu, i tu. Na chwilę obecną, no, jesteśmy na takim miejscu, gdzie raczej, no, nie spodziewałbym się tutaj jakichś olbrzymich tutaj już ala wzrostów, ale mówię, no, przy tym, co tutaj Państwu pokazuję, ja to tak widzę i to byłby tutaj koniec dopiero w tym miejscu, tak? Więc no, jak ktoś Państwa się zapatruje, to tutaj stworzyła nam się struktura, no, stworka dosyć takiego ostrego. I ten stworek nam pokazuje, że no, tu on się, tutaj może być pierwsze odreagowanie, a tak naprawdę on się tutaj w tym miejscu powinien zakończyć, w tym miejscu, nie? Dokładnie to jest miejsce z 12,50, to tak bym widział, żeby tutaj mógł dojść od strony, mówię, takiej bardzo mocno fundamentalnej, od strony technicznej, to takie maksymalne zejście 12,50, tak? Więc no, ta firma to tak średnio na jeża mi to wygląda, jeżeli chodzi o tą strukturę. Chyba że no, byśmy tu liczyli te fale, ale co ja mam tu liczyć? No to takie są faluśki. Fale, faluśki tu są takie, no. Nawet, czekajcie, a jak ja tu narysowałem, na jakim to wykresie jest? No dobra, na tym normalnym, a na tym to jest regularne, a logarytmicznym jak wychodzi? No na logarytmicznym jak wychodzi? No widzicie, na logarytmicznym to tak wychodzi, jak wychodzi.
Muszę to klona zrobić. No na logarytmicznym, szanowni Państwo, na tym logarytmicznym to wychodzi, no wychodzi nam coś innego. Wychodzi nam, że trzecia fala i czwarta fala była wybita. No więc, a piąta fala może być tutaj wchodzić w te miejsce, więc piąta fala, byśmy weszli gdzieś w tym miejscu, gdybyśmy rysowali, jeżeli to byłby już autentyczny, już byłoby start, no to troszkę by było jeszcze czasu, żeby móc wejść w ten deal z tą firmą. Ale musi 36 zł przebić, tak, tu wychodzi. To jest po pierwszy warunek, 36 zł musi przebić. Tak. Nie wiem, będzie to widać, czy nie. Musi teraz, powinno nam zrobić korektę. I dopiero jeżeli coś by było, to możemy liczyć na jakąś wzrostową. Nie przyglądałem się wcześniej, szanowni Państwo, tej strukturze, no, jeżeli chodzi o logarytmiczne podejście. Dopiero teraz na żywo przyglądam się temu wykresowi. No i tu jakieś smaczki małe widzę, a więc mały smaczek jest taki, że no w układzie logarytmicznym no byłaby to jakaś już pierwsza korekta. Czyli tak, powiem Państwu tak, jak ja bym to widział, no, żeby tutaj nie było jakiegoś tutaj podniecenia, więc na chwilę obecną to jest pierwsza fala 1, 2. No i tutaj jest wybicie. No, miało nie być rysowania kurna takiego ponownego, czyli 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No kurczę, no. No może, szanowni Państwo, jakby to tak by poszło dobrze, to może.
Może by to w tym miejscu, może faktycznie ta piątka by się tu mogła nam zakończyć. Tak zastanawiam się nad tym. Z drugiej strony, jeżeli byśmy liczyli tutaj właśnie to w ten sposób, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, to mamy 1, 1, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I tu mamy pierwszą, jeżeli no może to być piątka i tu może być odreagowanie do tego miejsca A, B, C i no możemy się przeliczyć też, nie? Możemy się też, szanowni Państwo, przeliczyć na tym wykresie, tą strukturką. No to strony tej no, logarytmicznej, no piątka by była. Natomiast jeżeli chodzi o regularny wykres, no to jesteśmy jeszcze daleko w tyle, daleko w tyle. Daleko w tyle, szanowni Państwo, czyli 3, 4, no, przy regularnym jest tutaj zakończona. Impuls tutaj byłby zakończony. Pięciofalowy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to byłoby raz, dwa, trzy. I jeżeli my patrzymy na ten wykres tutaj, na tym, ten regularny, tak, to szanowni Państwo, w tym miejscu jest odreagowanie. Jest odreagowanie i tu powinno jakieś małe wzrosty powinno być. No. I przy tym wykresie tym wielkim to jest byłoby 3, 4 według mnie. No, to jest, kurczę, jak to zobaczyć, 3, 4 musi być teraz wybita ta struktura, czyli tak od 36, tu byłaby 36 cofka. Na tym dużym tutaj wykresie zrobiliśmy. Tak, to 36 cofk i tu ten malutki overbalance. Gdzieś to miejsce jakby było wybite. Wcześniej rysowaliśmy. To tutaj może byłaby próba jakaś wzrostowa, tak więc 34, 8, 36, 6, to powinna tutaj być jakaś korekta i to jakiś wzrost mógłby być. Ile ten wzrost by był? No może 29, no 23%, jakby tak liczyć od tego miejsca. I to byłaby dopiero struktura pięciofalowa, tu byłoby ABC. No i jakby tu jeszcze z tego miejsca by tak jeszcze tak pi razy drzwi zobaczył, tego miejsca by to walło w to miejsce. No i to, no widzicie Państwo, widzicie Państwo, No to była ta, no to byłoby tak by wyglądało. 3, 4. Ojej, a coś tu się powiększyło, coś się zmniejszyło. I ta struktura piątka byłaby tu. No to tak wygląda. Czy od strony, mówię, logarytmicznej skończyliśmy falowość. Falowość jest tu zakończona, piątka. To jest raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc teraz powinno nastąpić jakieś odreagowanie w górę. No, może być to odreagowanie. I następny zjazd. No, ale jak widzimy, tu ma być zjazd. To nie wiem, czy to odreagowanie będzie aż tak emocjonalnie duże, żeby poszło ku górze. No nie wiem. No, czyli tak naprawdę cała struktura nam już pokazuje mniej więcej, gdzie ten spadek będzie. No i <clears throat> wszystko do jednego, no prowadzi do jednego miejsca, no, czyli do miejsca w cenie 12,50. Tu może 7 nie wyszło, ale tak gdzieś 9 zł, tak. No. Nawet jeżeli ta firma będzie miała dobre wyniki, wszystko będzie dobrze, no to więc ktoś tu coś będzie robił, aby, no, jak to się mówi, wartość wewnętrzna firmy była zaniżona. No. Musiałbym wejść na wyrocznię i zobaczyć, co ta wyrocznia mi mówi, jeżeli chodzi o te wartości, jakie ma fundamentalne, ale to, co Państwu porysowałem, tak mi się wydaje, że tak będzie. Od strony, jeszcze raz powtórzę, od strony, mówię, logarytmicznej mamy zakończenie tej pierwszego falu impulsowego, pięciofalowego. Po tym pięciofalowym powinien nastąpić jakiś, szanowni Państwo, wzrost. I jaki ten wzrost by nastąpił? Jeszcze raz sprawdzę sobie, bo to gdzieś dotąd doszło, tak? Tak, dotąd doszło. Na ten ruchu pięciofalowy, no i to jest to, i to jest właśnie ten impuls, gdzie ja bym obstawiał, że to byłby ten impuls. Tu byłaby strefa podażowa i jak to wykasuję już, to o, zobaczcie Państwo, <clears throat> dojdzie do tego, czy dojdzie do tego, to zobaczymy, jak to będzie w tej strefie podażowej, bo to dzisiaj możemy mówić jak chcemy. No weszło to, czy nie weszło? Ja pierdzielę z tymi rysunkami. No. To są takie miejsca podażowe, gdzie ten wykres tu dojdzie i tu się dalej no, skorekci. No, powinien skorekcić, bo tu to jest taka struktura, jaka jest. I on może tutaj no, zaliczy nam piątkę w tym miejscu.
No tak wychodzi. No tak wychodzi. A jeżeli będzie to zakończenie korekty tej logarytmicznej, że to pokaże nam tutaj już końcówkę, no to możemy mówić o pewnym, no, możliwościach, no, jakichś może wzrostowych, no, ale na chwilę obecną, no jest jak jest. No jesteśmy, byliśmy w tej strefie, no nie wiem, nie doszliśmy jeszcze do tej strefy jeszcze chyba. Zaraz sprawdzę. No nie, ta strefa to jest tu czerwona, jeszcze do tej strefy my nie doszliśmy nawet tutaj. No, do postrachu popytu jeszcze my nie doszliśmy. A więc postrach, nie popytu, no tak, popytu, postrach to jeszcze jest gdzieś w tym miejscu. Czyli tu takie miejsce, gdzie będziemy się kupować sobie chętnie, kupować. No, o. Tu, a tu gdzie było miejsce do kupowania, to było to miejsce. No, coś w tym stylu. No i teraz idziemy z tego i sprawdzimy, jak to wychodzą strefy popytowe. Postrach popytu, sobie zaznaczymy na zielono. To są 22 do 26. Tu można byłoby było spróbować kupować, a natomiast tu zaznaczymy tą kreskę jakimś kolorem innym, może żółty. Dobra. No to tyle, szanowni państwo. Tak bym to widział i od tego miejsca, no, może by tutaj zjazd. O, tak bym to widział, no. To, co tutaj rysowaliśmy wzrostową korektę, ona może być, ona może nie być, więc od razu Państwu to mówię. Kurczę, mogę wcześniej zobaczyć, ale może być to odreagowanie, szanowni Państwo, tu jest piątka, bardzo ładnie tutaj się z FIBA się tutaj splatają. No więc, no, dużo jest przesłanek, że to może, no, może być odreagowanie, jakiś tam zysk, może się Państwo na tym wykręcić, ale mówię, jeszcze sprawdzę sobie, jak to wychodzi na Selwi, jeżeli chodzi o te spadki. Jeżeli miałbym tutaj, no to jest 60 spadku, tak. Ale jeżeli bym myślał o wzrostach, nie wiem i tam kiedy to będą wzrosty, to może byłoby takie coś. Już rysuję.
No tu to może przesadziłem, ale mówię, no do podwójnego, o, do tego miejsca bym tak jeszcze bym to może dał. Na chwilę obecną. No to takie byłyby możliwości. A więc stosunek, to co Państwu kiedyś mówiłem, że jak zainwestujesz dzisiaj, możesz stracić 60%. A może zyskać 98%, może zyskać 135%. No. Dla mnie to trochę jest tak średnio najeżdża, jeżeli mówimy o tej firmie, to mi tak średnio najeżdża, ten plan mi tu pasuje. No. Tak mi tu średnio mi to pasuje. Więc chyba to wszystko, jeżeli chodzi o tę Selvitę. Nie znam tej firmy farmaceutycznej, ale mówię, jak ktoś tu zainwestuje, być może jakimś ruchu mikro coś tutaj może wykręcić. Ale mówię, no w mikro wyruchu możesz coś zarobić, ale mówię, w dłuższej perspektywie, no jeżeli chodzi o strukturę tą logarytmiczną, czy to jest regularna? O, regularną, już muszę zapamiętać, zawsze mi się myli. Przy regularnej strukturze, no to tu jeszcze dopiero mamy falę numer 3, 4, która jeszcze nie jest ogarnięta, więc no tak to wygląda. Jeżeli chodzi w układzie, w tym drugim logarytmicznym, mamy zakończenie pięciofalowego impulsu, czyli raz, 2, 3, 4 i tu byłby 5, byłoby zakończenie. I jakaś struktura byłaby w górę, a więc jak ja bym to widział, więc tutaj no nie widzę nic tu takiego pożytecznego, tylko no Jezus, kurna, jak ja lubię, tak mnie to denerwuje, no miało być szybko, no wyszło jak wyszło, jak zawsze. Czyli struktura byłaby coś w tym stylu, to byłby 5, 3, 5, czyli byłby tak, raz, 2, 3, 4, 5, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 5. Tak, i dopiero jakiś wzrost mógłby być, a więc tak ja to widzę i no mówię, inaczej mi tu nie wychodzi i tyle w temacie. Jeżeli Wam się odcinek podoba, pamiętajcie, postaw mi kawę, cały czas o tym brzdąkam Wam. No, albo mówię na jakąś tam pizzę małą z serem, a jak nie, to zapraszam do wsparcia mnie jako mojego kontentu na Suppi. A tu jest prezent, otrzymacie Państwo ode mnie możliwość do końca roku bycia na moim Discordzie prywatnym. Nie palę, bo inwestuję, a możecie też już dziś przystąpić do Discorda Kobra Inwestorzy, która jest po prostu Wstęp wolny, więc i nie ma problemu, zapraszam serdecznie. Tutaj na tym kanale możecie wejść, tutaj jest Discord, Kobra Inwestorzy, można wejść, wolny wstęp, natomiast Discord mój prywatny, gdzie tam się ludzie udzielają, to po prostu no zapraszam tych, których ja po prostu chcę. A kogo ja chcę, to jak już powiedziałem w poprzednich odcinkach, no to jest tylko moja decyzja. I to nie jest tak, że jak ktoś tam mnie wesprze za tyle i tyle, to że żąda tego. Nie, po prostu ja ci zapraszam od siebie, od serca. A jak ty żądasz, to sobie możesz żądać, nie? No. Więc wszystkich takich normalnych ludzi serdecznie Państwa zapraszam do bycia i oglądania mojego kontentu. Nie palę, bo inwestuję. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do kolejnego odcinka. Cześć.